Witam Was, moi drodzy, bardzo serdecznie na moim nowym kanale, gdzie będę umieszczała moje katechezy. Jestem katechetką i w czasie koronawirusa byłam zmuszona do pracy online, dlatego też wpadłam na pomysł, żeby czasem nie nagrywać części z moich katechez. W związku z tym umieszczam tutaj pierwszą z nich na temat świętego Mikołaja. Dzisiaj zastanowimy się, która z postaci świętego Mikołaja jest postacią prawdziwą. Czy jest to ten święty ubrany w czerwony strój z rumianymi policzkami, który wchodząc mówi ho, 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 czy jest to postać biskupa w mitrze i z pastorałem. Pewnie wielu z Was zastanawia się, skąd wzięła się postać Mikołaja z bieguna północnego. Przecież przez wiele, wiele lat Mikołaj był to święty Mikołaj, po prostu, którego rocznicę śmierci obchodziliśmy właśnie 6 grudnia, czyli także jednocześnie była to rocznica narodzin jego dla nieba. I była to postać świętego, który był bardzo dobroduszny, czy też był człowiekiem, który wiele dobra uczynił i z tego względu właśnie się w tym czasie 6 grudnia po prostu obdarzamy różnymi podarkami. Dlatego tym bardziej zastanawia, skąd wzięła się postać współczesnego Mikołaja, szczególnie specjalnie używam takiego nazewnictwa, ponieważ Mikołaj, a nie święty Mikołaj, ze względu na to, że ta postać, która w tej chwili zdominowała telewizję, czy też różne przedstawienia, w szczególności przebrania dotyczące właśnie świętego Mikołaja, czy też różnorakie figurki ustawiane przed domami, czy też zawieszane na murach, jako żeby jakby on po prostu się wspinał po tych murach. Ta postać po prostu ma niewiele wspólnego z tym świętym, którego właśnie rocznicę śmierci obchodzimy 6 grudnia. Prawdopodobnie cała ta sprawa rozpoczęła się w 1823 roku, kiedy to Clement Clarke Moore napisał pewien wiersz pod tytułem Noc Wigilijna, gdzie święty Mikołaj przybywa saniami zaprzężonymi właśnie w renifery z bieguna północnego. Wtedy to jeszcze po opublikowaniu tego wiersza, no taką Takiej wielkiej popularności ta idea nie zyskała, natomiast bardzo, ale to bardzo pewnym kręgom już się spodobała taka wizja. Natomiast pewnego dopełnienia tej wizji dokonał pewien karykaturzysta Thomas Nast, urodzony w Niemczech, natomiast mieszkający, działający w Stanach Zjednoczonych, i on to narysował właśnie postać bardzo podobną do tej współcześnie propagowanej. Była tam przedstawiona jako takiego, który rozdaje prezenty żołnierzom wojny secesyjnej w Stanach Zjednoczonych. No i ta postać tak narysowana przez ojca amerykańskiej kreskówki, bo tak jest też ten człowiek, autor nazywany, bardzo się spodobała. Był on przedstawiony jako właśnie taki dziadek, grubawy, z czapką z krzata, w czerwonym stroju, z białym futerkiem, tak, wokół. Także była to postać bardzo podobna do tej, która później była propagowana przez koncern Coca-Cola. No i właśnie też Coca-Cola dopełniła popularyzacji tego wizerunku. I nastąpiło niestety takie rozdwojenie jaźni bardzo często, ponieważ także i przesunięcie tego akcentu z tego świętego Mikołaja, którego święto obchodzimy 6 grudnia, na tego, kto po prostu roznosi prezenty na święta Bożego Narodzenia, a jak wiemy, Boże Narodzenie wypada 25 grudnia. I tak w gruncie rzeczy to nikt nie potrafił sobie odpowiedzieć na pytanie, kiedy ten Mikołaj dokładnie przychodzi, czy na Boże Narodzenie, czy 6 grudnia. I do tej pory takie pewne zamieszanie pod tym względem trwa. A najlepiej oczywiście, żeby przychodził dwukrotnie, prawda? Żebyśmy się obdarowywali prezentami zarówno na 6 grudnia, jak i na Boże Narodzenie. Istniały pewne próby powrotu do tej tradycji, do takiej tej świętej tradycji, że tak powiem. Próbowano także jakby propagować, że pod choinkę, w cudzysłowie oczywiście, pod choinkę, że to przynosi prezenty Dzieciątko Jezus, które ma pomocnika w postaci anioła. Natomiast od razu można powiedzieć, no, aniołek został przemianowany na śnieżynkę, tak, bo temu Jezuskowi właśnie towarzyszyło takie dziecko, taki pomocnik. I coraz to bardziej ta tradycja Mikołaja z Laponii coraz bardziej, że tak powiem, się w tą tradycję obdarowywania prezentami coraz bardziej zaczęła dominować, można to tak określić. Do popularyzacji jeszcze powszechniejszej wizerunku Mikołaja przyczynił się także Robert L. May, który w 1939 roku napisał opowieść o Rudolfie Czerwononosym. Była ta opowieść wznawiana i rozdawana dzieciom, które odwiedzały supermarkety czy sklepy przed świętami, przez co bardzo, bardzo szeroki odbiór zyskała i bardzo się taka historyjka po prostu spodobała dzieciom, jak i rodzicom. Więc jeszcze bardziej ta otoczka była budowana i utwierdzane było społeczeństwo w tym przekonaniu, że Mikołaj to pochodzi z Laponii, prawda, i ma wokół siebie renifery, elfy i różnorakie formy pomocy ze świata baśni, co też bardzo, bardzo działało na wyobraźnię i nie tylko na wyobraźnię, ale również na kieszenie tych, którzy zajmowali się propagowaniem takiej postaci, dlatego że Mikołaj zaczął przynosić wielkie zyski, stał się postacią komercyjną wręcz, dlatego też cały biznes przedświąteczny przynosi dochody, no nie jestem w stanie powiedzieć rzędu jakich pieniędzy, i jest to też pewien czynnik, który po prostu się przyczynił do popularyzacji takiej postaci świętego Mikołaja, oczywiście w cudzysłowie świętego. I taki bajkowy świat po prostu był lepszą otoczką dla tego magicznego czasu świąt i stąd też się to bardzo dobrze przyjęło i zaczęło promieniować ze Stanów Zjednoczonych na cały świat. I praktycznie w tym momencie, w którym jesteśmy, no chyba nikt na całym świecie, pomijając de facto może tylko pewne rejony, gdzie cywilizacja nie dotarła, że wszyscy słyszeli już o postaci Mikołaja, który jest takim jakby skrzacikiem, grubawym, z zarumienionymi policzkami, czerwonym nosem, czerwoną skrzacią czapką, czy też strojem czerwonym z wykończeniami futerkowymi w kolorze białym. A teraz przejdę do postaci prawdziwego świętego Mikołaja. Opowiem Wam jego historię.
Mikołaj, święty Mikołaj, przez wiele, wiele lat był uznawany za najbardziej popularnego świętego. Dlaczego przez wiele lat? Bo urodził się w Patarze w Licji na terenie Azji Mniejszej około roku 270, czyli śmiało można powiedzieć, że na początku chrześcijaństwa, około 250 lat po śmierci i zmartwychwstaniu Pana Jezusa, to nie jest długi okres czasu. Więc można uznać, że urodził się na początku chrześcijaństwa, w każdym razie przed zaistnieniem edyktu mediolańskiego, który to w 313 roku został wydany przez cesarza Konstantyna. No i był dzieckiem zamożnych rodziców, ale dzieckiem bardzo wrażliwym na krzywdę innych ludzi. Nie tylko dysponował dużą ilością pieniędzy, ale także miał otwarte serce po prostu na potrzeby innych ludzi. I po śmierci swoich rodziców zaczął dysponować spadkiem, który odziedziczył po nich i po prostu wspierać tych, którzy potrzebowali jego pomocy. A w szczególności najbardziej taką znaną historią z podań o świętym Mikołaju jest ta, w której on wspiera trzy niezamożne panny. Panny, które nie miały pieniążków na to, żeby godnie wyjść za mąż. Bo w tamtych czasach młoda kobieta, która chciała wyjść za mąż, musiała posiadać posag, a te panny po prostu nie miały posagu i groziło jej im staropanieństwo. No i Mikołaj, dowiedziawszy się o tym, nocą podrzucił im prawdopodobnie 3 sakiewki albo 3 bryły złota, które posłużyły tym pannom do tego, żeby godnie wyjść za mąż. Oprócz tego Mikołaj był także znany z różnych cudów, które obficie nam podania opisują. Z tych cudów jest taki, w którym to pewien cesarz Konstantyn I Wielki skazał 3 młodzieńców z Myry, gdzie był właśnie Mikołaj biskupem, na karę śmierci za jakieś wykroczenie nieproporcjonalne aż tak do tak surowego wyroku, więc Mikołaj ujął się za tymi młodzieńcami i dlatego też jako cud uznaje się ich ułaskawienie za sprawą właśnie wstawiennictwa świętego Mikołaja. Czy też w czasie gwałtownej burzy miał uratować swoją modlitwą żeglarzy, którzy byli zagrożeni utonięciem. Czy też w czasie zarazy, która panowała, no dokładnie nie wiadomo jaka to była zaraza, ale on z narażeniem życia po prostu ratował, pomagał tym, którzy byli zakażeni.
Nie patrzył na to, że może się zarazić po prostu. Czy jeszcze jeden z tych takich znanych cudów, to, że wskrzesił trzech zabitych w gniewie ludzi, którzy zostali zabici w złości po prostu przez hotelarza, dlatego że nie mogli mu wypłacić należności. No ale życie Mikołaja nie zawsze było takie piękne, cudowne i dostatnie, ponieważ w pewnym momencie swojego życia, bo na początku IV wieku został on uwięziony za czasów prześladowania chrześcijan i dopiero uzyskał ułaskawienie w 313 roku, w czasie, kiedy został ogłoszony edykt mediolański gwarantujący wolność wyznania. I jeśli chodzi o ciekawostki, to uczestniczył on w obradach Soboru w Nicei w 325 roku. Także był to człowiek, który bardzo przyczynił się do takiego rozpowszechniania dobroczynności. I stąd też właśnie, z powodu tego, że on umarł 6 grudnia, czyli jest to taki dzień jego narodzin dla nieba, ten dzień został uznany za jego wspomnienie liturgiczne. I na zasadzie właśnie wspomnienia tego jego otwartego serca i tej dobroczynności, którą się on odznaczał, my po prostu się obdarzamy prezentami w tym czasie. Jest on patronem bardzo wielu grup społecznych. Można też uznać, że jest on najbardziej zapracowanym świętym w niebie, bo podlegają mu naprawdę wiele zawodów, czy też grup społecznych, tak jak już powiedziałam. Wymienię Wam przynajmniej niektóre z nich. Czyli jest patronem panien na wydaniu, małżeństw, piekarzy, żeglarzy, mieszczan, ubogich, dzieci, uczniów, rolników. To jeszcze nie jest koniec listy. Dlaczego się tak stało? Ze względu na to, że był on jednym z pierwszych świętych, a w związku z tym każda z grup społecznych chciała mieć go za patrona, bo na przykład pewne zawody czy pewne grupy społeczne po prostu nie miały swoich patronów. Dlatego też jeśli się już zdarzył taki wielki święty, który słynął cudami i wielkimi wydarzeniami, czy też wielką dobroczynnością, no to wielu ludzi chciało mieć go za patrona. I stąd też taki rewir działania, szeroki zakres działania. I ze względu na to, że został on świętym na początku chrześcijaństwa, czyli przed rozłamami, pierwszymi, większymi rozłamami, no to został on także świętym, także i Kościoła Wschodniego, jak i Zachodniego, czyli jest uznawany zarówno przez chrześcijan prawosławnych, jak i tych chrześcijan na Zachodzie, czyli nas.
Zmarł w Myrze, czyli tam, gdzie był biskupem, a jest to taka miejscowość, która dziś, leży na dzisiejszych terenach Turcji. Jeszcze jedna taka ciekawa historia związana z postacią tego świętego i jego wstawiennictwem. W związku z tym, że jest on patronem panien na wydaniu, wiele z dziewcząt na przestrzeni czasu chętnie udawało się po jego pomoc po prostu, za jego wstawiennictwem, za jego pośrednictwem. Jedną z nich była taka dziewczyna o imieniu Genowefa, która bardzo się modliła za jego wstawiennictwem o to, żeby mieć nie tylko męża dobrego, ale też i bogatego. Co za wymagania, prawda? Natomiast musiała na to długo czekać, bo Mikołaj nie od razu jej pomógł, ale ona zakupiła właśnie figurkę świętego Mikołaja i też się tu modliła, patrząc na tą figurkę. Ale w związku z tym, że Mikołaj długo nie reagował na jej modlitwy, a w międzyczasie jej przyjaciółka wyszła za mąż, wzbudziło to w niej wielką złość i postanowiła w tej złości po prostu wyrzucić tą figurkę przez okno. A pech chciał, że akurat pod jej oknem przechodził pewien młody człowiek o imieniu Rajmund i ten Rajmund po prostu dostał tą figurką w głowę. No i jak to można było się tego spodziewać, Rajmund był bardzo oburzony. W związku z tym wniósł skargę do sądu na tą Genowefę, ale wcześniej jej nie widząc. Dopiero zobaczył ją w sądzie i zobaczył także, jak bardzo zażenowana była tą całą sytuacją i wycofał tą skargę. I kiedy wracali, a wracali razem z tego sądu, zdążyli się już poznać i w jakiś czas później okazało się, że dali już na zapowiedzi i pobrali się. Stąd też rzeczywiście Mikołaj w jakiś sposób dość pokrętny, ale <laughs> przyczynił się do zaistnienia małżeństwa, prawda? Dobrze. W takim razie mamy tutaj tą już historię Mikołaja opowiedzianą. Chciałabym, żebyście dobrze rozróżniali te dwie postaci, tego Mikołaja, który istnieje w mass mediach, który jest, nie można go nawet świętym nazwać, bo no nie istniała taka postać w historii, prawda? No jak można nazwać kogoś świętym, jak jest to wytwór wyobraźni, po pierwsze jakiegoś pisarza, tak, albo też rysownika, karykaturzysty. Więc w związku z tym świętym go nazwać no, nie można. Natomiast prawdziwy święty to był ten, o którym właśnie wam powiedziałam. I jest to postać no, bardzo, bardzo znana.
Mało tego, Mikołaj nie tylko jest patronem małżeństw, ale także i tych osób, które pracują na morzu. Każdy z nas jakby jest także powołany do tego, żeby tego Mikołaja w pewien sposób, świętego Mikołaja w pewien sposób naśladować, czyli obdarzać się czym? Pewnym dobrem nawzajem. Ja już się z Wami pożegnam. Do usłyszenia w następnych katechezach online.